Max Bojarski wystąpi w imieniu Kongresu Świeckości.
Czekaj. Po pierwsze, chciałbym bardzo serdecznie podziękować Ninie Sankari i Fundacji imienia Kazimierza Łyszczyńskiego za organizację, wzięcie na siebie głównego ciężaru organizacji tego i poprzednich spotkań pod Zachętą. Po drugie, obecnie jesteśmy świadkami nawrotu do ideologii, której ofiarą stał się pierwszy prezydent II Rzeczypospolitej. Ideologii wymierzonej przeciwko tolerancji, przeciwko równemu traktowaniu i szacunkowi wobec przedstawicieli różnych narodowości, wyznań, światopoglądów. Jesteśmy świadkami, tak jak 96 lat temu, prób podważania ładu państwa, dziś ładu konstytucyjnego. Prób, które tak jak 96 lat temu prawicowe media ubierają w szaty walki z rzekomymi wpływami zagranicznych wrogów. Dziś dlatego jesteśmy tu, żeby pamiętać o tym, że nienawiść jest zawsze wymierzona przeciwko człowiekowi, że słowo potrafi tworzyć i koić, ale także zabijać. Mowa nienawiści, negowanie patriotyzmu politycznych oponentów może kończyć się tak, jak skończyło się tutaj w Zachęcie. Jednocześnie, jako przedstawiciel Kongresu Świeckości chcę podkreślić, że wprowadzanie wątków związanych z religią do polityki, co było też jednym z motywów kampanii nienawiści z 1922 roku, od wieków służyło, służy i będzie służyć dzieleniu, a nie łączeniu ludzi. Śmierć Narutowicza jest przestrogą. Wszystko zależy od tego, jak zrozumiemy tę przestrogę, to przesłanie, które historia nam zostawiła. Historia, która lubi niestety się powtarzać. A jednak wierzymy głęboko w to, że Polska musi być i będzie tolerancyjna, wielobarwna, demokratyczna i świecka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.